Kiedy to dokładnie się działo, dokładnie nikt nie wie. Jedni twierdzą, że działo się to za czasów Wielkiej Lechii, inni, że nieco później, w początkach państwa Wiślan i wojen z Przemyślidami. Na Kokoczu stała pogańska gontyna. Obok świątyni rósł wielki grab, a na dziedzińcu stał posąg słowiańskiego Beja Dziermana. Kapłanką w tej świątyni była młoda i piękna Beja. Beja chodziła półnaga, w kusej spódniczce zrobionej z lnu i konopi, a ciało jej okrywały cudne blond włosy. Na głowie nosiła wieniec z kwiatów. Wszelkie modły do Dziermana, którym przewodniczyła Beja, odbywały się na świątynnym dziedzińcu, a ofiarą najczęściej było żyto, które składano do beczek postawionych koło posągu. Do świątyni nikt oprócz Bei nie miał wstępu. Wezwaniem na modły był dym ze świętego ognia, który kapłanka rozpalała w świątyni i specyficzny zapach rozchodzący się po okolicy. Świątynia i modły były bardzo popularne, szczególnie wśród mężczyzn. Kobiety raczej rzadko tam bywały. Gdy ukazał się dym nad Kokoczem, mężczyźni z okolicznych osad rzucali robotę i szli w procesjach z posążkami Dziermana do świątyni na modły. Modły zazwyczaj trwały kilka dni, a echo śpiewów i różnych zaklęć odbijało się po pobliskich dolinach. W czasie tych obrzędów Beja podawała wiernym eliksir w małych czarkach, który przygotowywała w świątyni.
Po takich modłach mężczyźni wracali do swoich domów mocno zmęczeni i wyczerpani. Ich twarze były czerwono-sine, nosy fioletowe, wzrok mętny, a usta spierzchnięte. Niektórzy mieli spory problem ze znalezieniem drogi do domu, więc przysypiali w zagłębiach terenu, a potem błąkali się po okolicy. Nie wiadomo, co było w tym eliksirze, ale często chodzili do potoku, aby napić się wody. Niektórym bardziej pomagała serwatka lub kwaśne mleko. Niestety nikt nie wie, co stało się ze świątynią i jej kapłanką. Jedni mówią, że spaliły ją żony bardziej pobożnych mężczyzn, inni, że zajęła się od świętego ognia, a są też tacy, którzy twierdzą, że zniszczyli ją pierwsi czescy misjonarze. Istnieją domysły, że uległa zniszczeniu w wybuchu, jaki nastąpił podczas przygotowywania eliksiru. Jedno jest pewne. Niektórzy znają przepis na ten eliksir i w wielkiej tajemnicy przekazują go potomnym. Jak zobaczycie idącego chwiejnym krokiem chłopa z mętnym wzrokiem, to znak, że przepis na eliksir i kult Boga Dziermana jest dalej kultywowany. Gontyny na Kokoczu już nie ma, pozostał pusty plac, na którym nic nie rośnie. Zapewne to efekt dużego stężenia eliksiru, który wsiąkł w ziemię. Ostał się też prastary grab, na którym powieszono kapliczkę z Matką Boską, aby odpędzić zło zasiane przez Beję.